Legenda na dzień świętego Kwadrata, siódmego Nachexena. Kodratus, dziś Kwadratem zwan, urodził się w Ravoli, niewielkim miasteczku położonym u stóp gór Przeskoku. Od małego był duży, a ten pozorny paradoks jeno tylko podkreślał boskie błogosławieństwo i opiekę samej Myrmidii. Silny i kształtny, budził zachwyt mieszkańców Ravoli, którzy widzieli w nim dawnych herosów, którzy w imię Pani Wojny walczyli ze skavenami, chroniąc ludzi i pozwalając się Ravoli rozwijać. Kwadrat wyrósł na pięknego i silnego młodzieńca, a że miejscowy książę Diocletiem zwan sprzyjał mu, to młodzieniec otrzymał dowództwo pierwszej kohorty milicji miejskiej. Służył Myrmidii, miastu i ludziom, krzewiąc właściwą wiarę, ale nie znajdując zrozumienia dla zbytków władców, bo w jego mniemaniu służba państwu nie miała przynosić osobistej korzyści, lecz była ofiarą złożoną pani i bliźnim. I razu pewnego ze Skalanego Szczytu, fortecy przeklętych skavenów, szczurzego pomiotu brudu i zła, ruszyła inwazja. Zeszła po górskich zboczach niczym lawina wiosną, zmiatając wszystkie osady ludzkie, zostawiając po sobie dogasające ruiny, posępne pobojowiska oraz zepsucie. W dolinach armia tileańskiego ludu, miłego Myrmidii, stanęła do walki. Ale wróg był nieprzeliczony, niczym pchły w sienniku orczego wodza, złoto w krasnoludzkim skarbcu, czy kłamstwa w elfim sercu. Oblał falą myrmidyjską fortecę serc niepokonanych, a wojownicy Tilei walczyli, nie bojąc się, a ciesząc, bo gdzieby się nie skierowali, wroga mogli ostrzem dosięgnąć. Bój trwał dzień i noc. Groty włóczni skąpały się w szczurzej posoce, a największych czynów dokonywał Kwadrat na czele swej kohorty. Nie imały się go błyskawice miotane przez maszyny szczurów. Nie imały się go ostrza zębate halabard szturmoszczurów. Nie lękał się dzikich bestii wyhodowanych przez przeklętych czarowników z klanu Mulder. Ogroszczury kładł lewą ręką, szarych proroków prawą, a śpiewał przy tym nowenny do Panny Wojny. I wreszcie przedarł się samotrzeć do generała skaweńskiego. On, jego włócznia i sztandar Pani Wojny. I padł z przebitą czaszką skaweński wódz, a skaweńska dzicz zakrzyknęła w grozie, a potem toczona nienawiścią rzuciła się na bohatera. A wtedy stał się cud. Myrmidia ukazała się nad walczącymi i uderzyła włócznią w tarczę. Ton mocny i dźwięczny przeraził skór <clears throat> skaweńskich tych synów, a Kwadrata natchnął mocą, utwardził jego wolę i ciało. W skórze jego utkwiło tyle strzał i bełtów, iż jeża zaczął przypominać, ale on, natchnion przez Myrmidię, wciąż ganił szczurze abominacje przykrym słowem i ciosem włóczni. Trzy razy padał i trzy razy wstawał, aż wreszcie legł pod ciosami wrogów. Ale to wystarczyło, by powstrzymać marsz skaweńskiej armii i doczekać armii doży Miragliano, szlachetnego pana Gawaniego Mężnego, przodka dziś zacnie i dobrotliwie nam panującego doży Petro Vespucciego, którego sama Myrmidia nam zesłała, a który mnie, pokornego sługę, opieką objął. I dziś imię to, które wzięło się z języka starożytnych Myrmidionów, a brzmiało wtedy Kodrat lub Kodratos, a potem trafiło do starożytnych Remasan, których cesarstwo na długie lata przed Sigmaryckim się rozwijało, jest jednym z najstarszych i przez prawdziwych wiernych poważane. Nie oznacza ono figury geometrycznej, lecz dobrą, silną i harmonijną budowę ciała, która tak ważna jest w wojowniczym fachu i ceniona przez kapłanów Pani Wojny i bogini strategii. I owszem, krążą opowieści zaprzańców i heretyków, jakoby Kwadrat był niewiastą, a nie mężem. Ponoć kryła swą płeć pod zbroją, a że powabna była, to hełmu miała nigdy nie zdejmować. Ale takie opowieści między bajki włożyć możemy i śmiać się z głupców, którzy wiarę im dają.
Zresztą obwołane zostały te powieści zakazanymi i jeśli ktoś im hołduje, interdyktem obłożony zostanie i w najlepszym razie wygnany, jak to się stało z bandą zwącą się Dziećmi Zachodzącego Słońca, która do Lustrii pożeglować musiała, a w najgorszym spłonie na stosie. Jacopo de Miragliano. Tileańska Złota Legenda. Żywoty Świętych. Strony dwieście siedemnaście do dwieście dwadzieścia.